Cześć, witajcie, tutaj Michał Szczepanek. W tym odcinku streszczę dla Was książkę pod tytułem Alter Ego Effect, czyli efekt Alter Ego. Ta książka jest dla wszystkich, którzy chcą zwiększyć swoją pewność siebie w relacjach prywatnych, ale też i w biznesie i osiągnąć najlepsze rezultaty. Całość notatek w formie tekstowej i wideo znajdziecie na mojej platformie BookTube. Zanim zaczniemy, moją pasją jest czytanie książek rozwojowych i przekuwanie tej wiedzy w działanie. Dlatego stworzyłem społeczność BookTube, czyli miejsce dla osób, które razem ze mną chcą poznawać dwie książki w miesiącu. Książki z rozwoju osobistego i biznesowego. Prosto na maila wysyłam moje notatki w formie tekstowej i wideo, dzięki czemu możesz poznawać najciekawsze idee świata i oszczędzić czas. Otrzymasz również dostęp do kilkudziesięciu moich wideonotatek z książek, które każdy przynajmniej raz w życiu powinien przeczytać. Wejdź na booktube.pl i dołącz do naszej społeczności. Tymczasem przejdźmy do odcinka. Słuchajcie, czym jest to alter ego? Każdy z nas w życiu pełni różne role. W różnych sytuacjach, sferach życiowych musimy zachowywać się inaczej. Inaczej zachowujemy się w pracy, jeżeli musimy negocjować jakieś twarde negocjacje prowadzić, sprzedawać. Inaczej w domu z dziećmi, kiedy musimy być delikatni, czuli, zabawni. Inaczej, kiedy jesteśmy ze znajomymi, kiedy jesteśmy w jakimś oficjalnym spotkaniu, kiedy występujemy na scenie przed kamerą. W tych momentach potrzebujemy różnych innych cech osobowości, tożsamości, które pomogą nam wypadać jak najlepiej. I niektórzy ludzie mają trudności na przykład z występowaniem na scenie. Alter ego efekt polega na tym, że przed wejściem na scenę możesz wczuć się w rolę osoby, która świetnie prezentuje treści ze sceny. Weźmy pod uwagę jakiegoś mówcę, który nie ma żadnego problemu z występowaniem na scenie. Wyobraź sobie taką osobę, którą znasz z telewizji na przykład. I wyobraź sobie, że wcielasz się w tą osobę przed wyjściem na scenę. To jest właśnie aktywowanie w sobie efektu alter ego, który powoduje, że z osoby, która jest na przykład nieśmiała, która nie czuje się pewnie, zaczynasz wychodzić na scenę i grasz jej rolę, tak jak dzieci. Z łatwością grają różne role na przedstawieniach, podczas zabawy. Tak samo my możemy wcielić się w tak zwanego superhero, czyli superbohatera w różnych sferach naszego życia, gdzie nie domagamy, gdzie czegoś nam brakuje. I to jest tak fascynujący temat, dlatego że alter ego pozwala na szybką zmianę. Nie trzeba tutaj lat treningów, nie trzeba tutaj wielu czasu, jakiejś wizualizacji, medytacji, doświadczeń. Wystarczy jedno kliknięcie, przestawienie sobie w głowie, że to jest rola, którą gram i wchodzisz w tą rolę i zupełnie inny zestaw cech ci się pojawia. Ciekawe?
Zejdźmy głębiej w ten temat. Po pierwsze, warto podkreślić, że nie możemy mieć, aby być skutecznymi, jednego tego samego zestawu cech osobowości dla różnych sfer życia. No na przykład, jeżeli jesteś twardym negocjatorem w pracy, bezwzględnym menadżerem, który egzekwuje wszystkie zadania i wracasz do domu i tego samego wymagasz od dzieci, to ta relacja będzie na tym cierpieć. Wchodząc do domu powinieneś sobie przestawić tryb pracy twojego mózgu, osobowość, włączyć inną osobowość. Teraz jest pytanie, co jest dla ciebie bardziej naturalne? Czy bardziej naturalnym jest właśnie taki bezwzględny menadżer, czy czuły rodzic? Jeżeli chcesz być lepszy w jednej ze sfer, bo może właśnie praca tego wymaga, potrzebujesz aktywować w pracy, kiedy przychodzisz do pracy, inną rolę, inny zestaw cech, inny zestaw osobowości, inną tożsamość superbohatera do negocjacji, a w domu włączasz superbohatera do zabawy. Chodzi o to, żeby w każdej z ról naszego życia mieć stan flow, żeby być na najwyższym potencjale, jaki możemy osiągnąć, żeby osiągnąć jak najwyższą kreatywność, swobodę, lekkość, pewność siebie. Jeżeli na co dzień jesteś osobą, która jest miła dla innych, uczynna i przeniesiesz to samo do świata biznesu, może się okazać, że inni cię wykorzystują. Dlatego wchodząc do świata biznesu, musisz założyć na siebie, nie chcę powiedzieć maskę, ale strój superbohatera, wirtualny strój, który pomoże ci się zachowywać tak, jak wymaga od ciebie twoja praca. Autor właśnie w tej książce pisze o tym, jak to zrobić, jak stworzyć takie alter ego, drugie ja, drugą tożsamość do różnych sfer życia, które wymagają od ciebie najwyższego potencjału, najwyższej efektywności. Przejdziemy właśnie przez ten proces, jak takie alter ego stworzyć. Na początek powiedzmy jeszcze o sile alter ego. Jakie to w ogóle ma efekty i kto z tego korzysta? Kojarzycie na pewno Beyoncé, słynną światową piosenkarkę, która wywodzi się z małego miasteczka, z konserwatywnej rodziny, gdzie to, co ona robi teraz, byłoby nie do zaakceptowania. I ona, stojąc przed światem, chciała wejść, zrobić karierę w muzyce, musiała stworzyć swoje alter ego, aby nie czuć jakiegoś takiego skrępowania, kiedy na scenie śpiewa w sposób taki szalony, <laughs> nazwijmy to. I Beyoncé stworzyła właśnie takie alter ego, po angielsku nazywało się to Sasha Fierce. Chodzi o to, że wchodząc na scenę była zupełnie inną osobą niż tą, która jest na co dzień. I to, jak mówi w wywiadach, pozwoliło jej osiągnąć ten sukces, że nie miała takich barier, nie miała różnych takich rzeczy, które ją powstrzymywało, bo wiedziała, że to jest rola, w którą się wciela. Tak samo inne postacie z telewizji, z filmów wcielają się w role, które muszą występować i często ich codzienne życie jest zupełnie inne niż które widzimy na scenie. Każda z tych osób gra jakąś rolę, wchodzi w jakieś alter ego przed występem, przed jakąś ważną rzeczą. Skuteczni sprzedawcy wchodzą w rolę jakiegoś superbohatera, który pomaga im wydobyć ich najlepszy potencjał i sprzedawać więcej przed rozmową, przed negocjacjami.
Każdy z nas ma jakąś scenę, niekoniecznie gdzie musi występować, śpiewać, mówić, ale scenę życia, w której musi aktywować różne cechy. Był pewien eksperyment z udziałem dzieci, w którym właśnie świetnie widać ten efekt alter ego, jak zmiana tożsamości może wpłynąć na nasz performance, czyli na naszą skuteczność. Dzieci miały za zadanie otworzyć szklane pudło, w której była zabawka, za pomocą pęku kluczy. Nie wiadomo, który klucz działał. Jak się okazało, żaden klucz nie pasował. Ale pierwsza grupa dzieci miała po prostu za zadanie otworzyć to pudło za pomocą tych różnych kluczy. Druga grupa ludzi miała otworzyć to pudło, ale wcześniej miało się wcielić w postać Batmana, czyli superbohatera z bajki, który ma pewien zestaw cech. Jest silny, wytrzymały, wytrwały i tak dalej. Jak myślicie, która grupa dzieci? Ta, która nie odgrywała żadnej roli, była sobą, czy ta, która odgrywała rolę superbohatera, otwarła pudełko? Żadna osoba nie otwarła pudełka, bo żaden klucz nie pasował. Ale co badali innego? Ile czasu poświęcają na próby? Osoby, które, czyli te dzieci, które były jako Batman, no to próbowały dużo dłużej, nie frustrowały się, były wytrwałe, wszystkie klucze próbowały na różne sposoby, bo mówiły przecież Batman się nigdy nie denerwuje, Batman się nie frustruje, Batman jest skuteczny, on zawsze da radę. I mimo że nie udało się im otworzyć, bo taki był cel badania, sprawdzenie jak długo będą wytrwałe, no to przewyższyły tą wytrwałością osoby, czyli te dzieci, które nie odgrywały żadnej roli. I po prostu patrząc na siebie stwierdziły, dobra, to nie ma sensu. A dzieci, które były Batmanem, miały zupełnie inny zestaw cech, inne podejście, inny mindset. I teraz powiem Ci o tym mindsecie. Jest mindset, który autor wymienia tak zwany wow mindset i au mindset. Wow mindset to jest taki, gdzie ktoś patrzy na świat jako na wyzwanie. Wszędzie widzi jakieś okazje do rozwoju. Problemy to oczywiście są rzeczy, które powodują rozwój, nie jakieś rzeczy, które nas dołują. A au mindset to jest właśnie takie podejście, a wszystko jest bez sensu i tak mi się nie uda. Moje wcześniejsze doświadczenia mówią mi, że jestem nieskuteczny. Wiele razy mi się udawało, nie mam sensu próbować. W tym świecie, kiedy mamy taki mindset, czyli podejście do życia pesymistyczne, można powiedzieć au mindset, brakuje nam tego naszego potencjału. Nie potrafimy rozwinąć się w pełni. A kiedy mamy wow mindset, to mamy zupełnie inne możliwości. Wow mindset, <laughs> czyli ten taki świat możliwości, powstaje, kiedy jesteśmy w roli superbohatera. Kiedy jesteśmy w roli jakiegoś naszej ulubionej postaci, czy to z komiksu, z bajki, z filmu, które te cechy zaczynamy do siebie odnosić. I potem możemy z czasem takimi się również stać, co jest też niesamowitym efektem.
Że grając jakąś rolę przez wiele miesięcy, możemy zinternalizować te cechy, którą rolę gramy i stać się właśnie tą osobą. Zastanów się, jaki ty masz mindset. Czy podchodzisz do życia właśnie jako do wyzwania, że próbujesz, jesteś ciekawy tego, co się wydarzy, czy jesteś bardziej ostrożny, zachowawczy, że wolisz siedzieć tu, gdzie jesteś, nie wychodzić ze swojej strefy komfortu. Nawet jeśli tak jest, to być może ten alter ego pomoże ci zmienić twój mindset i wejść do świata niezwykłego. Tutaj autor właśnie odróżnia świat zwykły od świata niezwykłego. Świat zwykły to jest ten świat, który mamy na co dzień, pełen ograniczeń, lęków przed wystąpieniami, braku cierpliwości przy wychowywaniu dzieci. To jest ten świat zwykły, gdzie mamy różne trudności. A świat niezwykły to jest świat filmowy. Świat, który przeżywają superbohaterowie. I w ten świat możemy wejść właśnie w nasze zwykłe życie jak superbohaterowie do filmu. Nasza wyobraźnia jest niesamowita i potrafi tworzyć rzeczywistość. To, co sobie wyobrażamy, tak zaczynamy działać. Ale pamiętajmy, że w życiu jesteśmy oceniani nie za to, co myślimy, czy też planujemy, ale za to, co robimy ostatecznie, za nasze działania. I aby te działania nie były tylko w głowie, w sferze planów, potrzebujemy alter ego, aby aktywować nasze odważne ja, aby uwolnić się z tych różnych ograniczeń, które mamy. Ktoś może powiedzieć, ale czy to nie jest jakiś fake, czy to nie jest jakieś takie sztuczne oszustwo, że ja nie jestem tym, kim jestem. No właśnie nie. Okazuje się, że osoba, w którą się wcielamy, to tak naprawdę jesteśmy my. Że to jest nasz potencjał, który możemy wnieść do świata, ale tego nie robimy, bo ogranicza nas coś. Właśnie jakiś ten wróg. Enemy. I o tym też powiemy, kto to jest, co to jest, jak no na nas działa te ograniczenia. Ale pamiętajmy, że to, kim chcemy się stać, to jest właśnie ta nasza najlepsza wersja siebie. Ten superbohater to jest ktoś, kto nas inspiruje i chcemy się z nim utożsamić. W alter ego chodzi o to, aby zdefiniować swoją supermoc, jaką ma superbohater. To, jaki chcesz być i mieć jasność do tego, jak chcesz się pokazać w każdej roli swojego życia, w każdej sferze swojego życia. Badacze odkryli, że każda osoba tak czy inaczej ma różne tożsamości. Nikt nie ma jednej stałej osobowości, którą odgrywa w różnych rolach. Zawsze nasza osobowość się trochę zmienia i to dobrze, bo nie można być zawsze jedną i tą samą osobą w różnych sytuacjach życia. Już o tym powiedzieliśmy, że to nie pasuje. Twardy negocjator nie może przyjść do domu i twardo negocjować z dziećmi, nimi zarządzać, prawda? Trzeba różnych ról do różnych sfer życia. Autor też podaje taki przykład enemy, czyli wroga, którego mamy w sobie. Wróg to są te różne myśli, które nam przeszkadzają w rozwoju, w dążeniu do celów. I teraz powiem Ci dokładnie, jak działa taki enemy w nas i jak za pomocą alter ego go pokonać. Kim jest zatem ten wróg, ten enemy, który nie pozwala nam osiągnąć maksimum swojego potencjału i którego możemy pokonać za pomocą alter ego? Wróg działa w ten sposób, że na przykład kiedy jesteśmy z dziećmi, nie kontrolujemy swoich emocji, zaczynamy krzyczeć. To jest nasz właśnie wróg, który na nas działa w ten sposób. Czasem brakuje nam pewności siebie podczas rozmowy z innymi, podczas wystąpień. To jest znowu narzędzie, którym atakuje nas ten wróg. Martwienie się tym, co myślą o nas inni. Wątpliwości w naszej umiejętności, czy damy radę. Zła postawa, że to jest bez sensu i tak mi się nie uda. Wróg używa obaw, wątpliwości, tego wszystkiego, co ograniczy nas w dążeniu do celu. Autor podaje przykład koszykarza, który na meczu tak się przejmował opinią innych, co myśli o nim widownia, co myśli o nim rodzina, że nie mógł wejść w ten stan flow, kiedy gra na najwyższym poziomie, tylko cały czas swoją uwagę rozdzielał między widownią a tym, co się dzieje na boisku. To właśnie jest działanie wroga, które rozprasza go poprzez martwienie się, co myślą o mnie innym, od tego, co ma robić. I gdyby wszedł w tą rolę alter ego, że jest nieustraszonym wojownikiem, że jest jakimś superbohaterem, Spider-Manem na przykład, że może omijać wszystkich jak Spider-Man na boisku, to wtedy wchodzi zupełnie w inny świat i nie przejmuje się, pokonuje swojego wroga. Ale jeszcze zaraz dojdziemy do tego, jak to zrobić konkretnie. Inny przykład to osoby, która robi prezentację w firmie, jest doświadczona, ma wiedzę, sukcesy za nią stoją, ale boi się przemawiać publicznie i wątpi w siebie, mimo że wie, że ma wszystko, czego potrzeba. To jest to, że my mamy wszystko, czego nam potrzeba, a zewnętrzna siła, ten enemy, wróg, mówi nam, że nie, że czegoś nam jeszcze brakuje. Wróg to są te różne myśli, które nam przeszkadzają w rozwoju, w dążeniu do celów. Te wszystkie obawy mogą się brać również z jakiejś traumy z przeszłości, z jakichś negatywnych doświadczeń, z narracji, które mamy w głowie, z tłumaczenia sobie rzeczywistości, że na przykład pochodzę z rodziny, która nigdy nie była i nie będzie przedsiębiorcami. I to już są ograniczenia, schematy, które mamy w głowie, nabyte w przeszłości, które w tym momencie nas ograniczają. Nic nie powinno nas tak ograniczać. Przeszłość nie powinna determinować naszej przyszłości, dlatego alter ego pomaga nam zmienić tą rzeczywistość, to nastawienie, ten schemat, złamać go i wejść w zupełnie nowy świat, pełen możliwości.
Hej, dzięki za zapoznanie się z tymi fragmentami notatek. Jeżeli chcesz poznać więcej ciekawych idei z tych książek, wdrożyć wiedzę w swoje życie, to dołącz do BookTube'a. Link pod tym filmem do społeczności ludzi, którzy chcą wdrażać wiedzę z książek w swoje życie. Do zobaczenia w następnym odcinku.